Hello! O, fuck. <laughs> Wziąłem złą tą. Upsi. Tak jak widzicie, dzisiaj przetestujemy Mako. Mako, czy jak to tam się wypowiada. Ogólnie już grałem z tym raz, całkiem przyjemnie. Nie wiem, czy nie mam chyba tego perka z Ironami. To jest trochę błąd, ale kit. Iron Sighty, jak widzicie, bardzo przyjemne. Prędkość jest nieco wolniejsza niż na ogół longi. Ale nieźle. Dostęp do amunicji jest specyficzny, bo jest chyba metalowa i jest wybuchająca, która jest ogólnie gównem, więc not worth it. Ale ogólnie rzecz ujmując, to jest solidny pick, taki for fun. Ma opcję lewarowania, chociaż nie polecałbym, biorąc pod uwagę, że naturalny rozrzut jest taki, przy lewarowaniu to się zwiększy pod, nie? No ale kit. Działa to bardzo podobnie, jeżeli chodzi o rozrzut jak Centennial Winfield. On ma. Też nie jest riflem, który się nadaje do lewarowania. Tak mniej więcej, no? No zobaczymy. Ja już jedną gierkę zagrałem tym raz, więc nie powiem, że byłem wielce pod wrażeniem. To jest solidna opcja. Nie pamiętam ceny, więc tego mam za free, więc nie do końca pamiętam. Ale że to takie ma. Nie. On chyba 350 kosztuje, ale naprawdę nie chcę mówić na 100%, bo nie pamiętam. Dobra. Lecimy. Sobie ustawiłem głupią ikon, żeby mi zasłania ekran. Próbujemy teraz. Jest nieco lepiej, ale możecie mnie nieco słabiej słyszeć. Więc muszę w końcu dojść do tego, jak ułożyć tego kompa. Dobra, jak zwykle łuk jako zapasowa, ogólnie po prostu jedna z ulubionych broni moich. Close, utility i tak dalej, nie? Wiecie zresztą sami. Oszukać śmierć mamy na tej postaci, więc jeden błąd możemy popełnić. Aczkolwiek wolałbym. No. Lecimy. Próbowałem dzisiaj nagrać coś z Naked Runów, ale miałem takie unlucky, że nic z tego nie wychodziło jakby. Nie było to nawet coś ciekawego do oglądania pod względem, nie wiem, jakichś funny failów czy coś. Jak czasami się zdarza. Po prostu była kupa, za przeproszeniem.
Okej. Nie wiem, czy on jest solo. Nagant. Chciałem zupić strzałę. Dobra. Ma kolegów. A to dobrze. W sumie zapomniałem. Po drugiej stronie wiem, że już gdzieś w miarę blisko są. No nie! Kobieta, please! Please! Nie pisz teraz. Zapomniałem wyciszyć. Jezus! Dajcie mi sekundę. Grafika. Wiem, że to nie do końca jest mądre, co ja robię. Bez ramek zrobimy. Zastosuj. Dziękujemy. I dobra, teraz jesteśmy misji. Nie wiem. Tu się gnój dzieje. What the fuck? Aha. A to jest... Nie, to jest po prostu... Wow. Dobra. Fajnie się strzela z tego, satysfakcjonujący odgłos jest, muszę przyznać. Okej. Czy tam jest wóz? Nie. Czyli to jest po prostu... Shotgun. What the fuck? Z shotguna tak strzela? Oh! What the man? Okej, taki z siebie kolega, okej. Okay. I see you, my dude. Don't worry. Ech, czyli ciężko cię będzie spalić. <laughs> The fuck. A, bo to ma wybuch tylko. Dobra. No właśnie chciałem powiedzieć, że już nie wstaniesz. Konwersja. Czy ja mogę cię zlutować? Please! Please, nie chcę broni, nie chcę. O. Wiem, że tu zrobiliśmy dużo gnoju. Więc szybko wolałbym się stąd usunąć.
Dobra, dobra. Właśnie, o. Całkiem przyjemny odgłos strzału jest, nie będę ukrywał. Feeling jest całkiem ok, bo sighty są fajne. Muszę wyczuć na pewno prędkość. Ale to też jest do zrobienia. Konik na biegunach. Idziemy do wozu. Na wozie zobaczymy, co się da zrobić. Może odzyskamy trochę ammo, może odzyskamy trochę Virginii. Na pewno wyrzućmy robaczki, bo nie potrzebujemy robaczków. Czasami ludzie tu lubią kampić, przecież niestety spotkałem się z tym faktem. Jest to na ogół dosyć idiotyczne. Jest to taktyka, nie? Odpowiednia, jeżeli uda mi się usunąć te, żeby na przykład się z melee bronią skampić w środku. Nie będę ukrywał, nie? No bo jest to skuteczne, ale jest to śmieciowe. Jako że mamy asasyna tylko do zabicia. Dobra. To weźmiemy sobie to tak zrobimy. Czy wąż? No niestety już mam węża. Ale satchela sobie... Dobra, spokojnie idź spać, kolego. Kolejny dynamit, no. Oni tam montują do innego. Czy my coś tutaj jeszcze potrzebujemy? Ammo? Ammo już jest, ale weźmiemy. Oni uciekną pewnie z tym. Ja sobie pójdę spokojnie do eventowych główien. Dobra. Let's go, boys. Czyli dwie osoby zabiliśmy, to nie jest nic specjalnego. Co prawda, wydaje mi się, że tam więcej poginęło, bo jakieś walki były i nie wiem, czy z tego coś zostało, czy uciekli, czy nie. To jest niestety nie do określenia przez nas. O! Dobra, ale tą panią musimy przyjrzeć na 100% za hita. Dobra, fantastycznie. Co mamy za bonusy? Życie, amunicja i narzędzia. Mogę wziąć mastera, żeby po prostu zobaczyć. Okej. No właśnie, <laughs> chciałem powiedzieć, że może się skończyć tak, że ktoś po prostu weźmie. I tak mam dużo punktów, więc wyrąbane. To jest... Za to się dostaje też trochę punktów, więc warto... Oj.
Warto brać. Punkty są teraz jakby nie tyle co bezużyteczne, to dostajesz ich masę, bo 4 na rundę. I do tego jakby no nie używa się ich na perki, nie? Tak więc na luzie. Czy my chcemy iść? Oni idą po drugie bounty. Okej. I hear you, boys. Tam szli tędy, czy idą tędy? Bo ciężko określić. Nie, oni tak jakby szli. What? The fuck? Nie sprawdzacie. God damn! Okej. Nie będę ukrywał, ale był kurwa nice ten strzał, ne? Quite satisfactory. Dobra. Ty mi oddaj, kolego, tylko szybko strzałę. No, to jest niestety minus, jak się nie patrzy. I fajny loadout. Podejrzewam mocno, że nasi koledzy z okolicy mogą wyjść. Nasz setup jest specyficzny, bo nie oszukujmy się, ale long gun nie jest dobry na close. Face to face. Shotgun. Łuk jest solidny, a jest nadal jednostrzałowy, no? Więc jakby to działa jak Romero, można powiedzieć. Dobra. Dwie osoby na razie wychwytuję. No Jezus, no. Ile? Trzy osoby, okej. Aha.
Ruski. W sumie. O Jezus. What the? O Jezus, no. Idzie. <laughs> Let's fucking go! Woo! Pociśnięci! Oh my god, nie! Zrobiłem to prawie, jakbym umiał grać. Ale to jest motyw, dlaczego lubię łuk. Fakt, że ten motyw, jak ten mnie tutaj przycisnął, myślałem, że będzie Lipton. Ale god damn! Jak już faktycznie, wiecie, wejdzie. It's nice. Szybkie strzelando i jechando. Dobra, panowie i panie, uciekamy. Myślę, że zasłużyliśmy na quite przyjemne oklaski, bo runda wyszła bardzo solidnie. I powiem wam, że całkiem przyjemnie się z tego strzela. Ma bardzo ładne iron sighty. Szybkostrzelność jest też w miarę w porządku. Jest na poziomie Mosina, myślę, no, jeżeli chodzi o zaciąganie pocisku do lufy, nie? Więc no właśnie już się zastanawiałem. Więc całkiem przyjemnie. 8 pocisków to jest tak na pograniczu między Mosiną a Lebelem. Lebel bardzo powoli ładuje, więc to jest jego problem. A tu wydaje mi się, że będzie to fajny rifle na takie właśnie granie, jak ja gram, żeby mieć na średni dystans taki dobry, nie? Z łukiem na przykład, albo z dwoma pistoletami, czy z jakimś shotgunem, na przykład rivalem na krótko, no. To może być bardzo fajna opcja.
Nie umiem powiedzieć dokładnie, załóżmy, jak będzie się tego, bo on chyba ma tyle damage'u, żeby zabijać. Tak, 128, więc jest to plus. Jest to ogromny plus, no bo minus na przykład Kraga jest właśnie taki, że nie radzi sobie z tymi zabiciami nawet po powaleniu jednym, więc no mech. Więc dlatego tym bardziej uważam, że Krag powinien dostać buffa. Jakby w tej chwili jego jedyny plus, który i tak tutaj ten rifle Mako ma, to jest możliwość przeładowania bez utraty kuli, bez dodatkowego perka. I to wszystko. Więc jakby mech, że to takie mech? Nie do końca rozumiem jakby powód istnienia tego rifle. Potrzebują pomocy zdecydowanie. A tymczasem 12 killi, god damn. No wiadomo, że tam jeden się wywalił kilka razy, nie? Ale całkiem, całkiem, całkiem solidnie. Dzięki za oglądanie, moi mili, i mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Nara.